Niełatwo będzie się <laughs> znieść na taką wysokość.
Brawo.
Ja pierdolę, ale mnie obeszli.
A, kur...
Wybacz, Kubencja, ciebie już nie wskrzeszę.
Taki był plan.
Na zewnątrz chyba jest ten nadajnik.
Ale chyba na piętrze. O właśnie.
A.
Kurwa, czego on nie wymyśli, tylko żeby nie dać się wskrzesić, nie?
<laughs>
Czekaj, Kubencja, gdzie zmarłeś? Bo nie widzę twojego znacznika. A, dobra, teraz. Tu.
Tutaj.
Kuwa.
Tak, na tej góreczce chłopaki właśnie się podnoszą i lutują.
A, straciłem. Straciłem.
O kurwa, w następnej strefie dopiero przylecę. Ja pierdolę.
No fajnie.
A nie, ten glider nie poleci?
Poleci, ale skoro są blisko, to nie chcę robić hałasu gliderem, tak? Gdzie jest twój trup, Kubencja?
Przy tym drzewie powinien być, które minąłeś. O właśnie. Przy tym na lewo gdzieś. O, no. Jadłeś?
O, popatrz, znamy to auto.
O. Ładnie się dymi.
Aha. O, cyc tam cały czas strzela, kuwa. Cycu pieprzony.
No i tam jeszcze najda, to już w ogóle będzie wesoło.
Nie no, dobiję gnoja, nie? Nie muszę najda.
Ale co tego drugiego?
Nie, tego pierwszego, do drugiego nie dorzucę. Może teraz? Uuu.
Nie widzę nikogo w tym dymie. Ląduję, kurwa.
Tu jest trup.
Gościu za kamieniem był wziął wcześniej, ale już mógł spierdółkać.
O, beryl.
Nie miał nadajnika.
Głodny nie będzie wchodził.
A, nie, nie wiem, czy dostałem killa, chyba się podnieśli tamci tego jednego, co heada dostał.
Coś tu potrzebujesz?
Skopa dwójkę zajebałeś, chcę...
No to tutaj obok.
Dobra, a to patrz, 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 patrz.
Pyk. U, pięknie, wyposażony beryl. Umienia.
Na lewo od tego najda biegł. Lewo.
Kurwa, słychać... A, tam jest, na, na skałkach daleko.
Widzę go. A, zeskoczył w dół.
To co, idziemy ratować Zazela?
A jak? Masz nadajnik?
Gdzieś w oko... No nie, no gdzieś w okolicach e, tego końca znacznika jest jego trup. Zazelu, patrz do nas.
No.
No w tym domku, jak tu wejdziecie na wprost.
Ja wiem, gdzie on szczezł.
Insta?
Tak.
Tak.
<laughs> Kurwa.
To był pewnie ten kutasiarz, co mnie zabił.
Ale i co, a masz nadajnik, Stawszy?
No nie, trzeba zabić kilku ludzi i poszukać nadajnika.
Po prawej, po prawej mój trup. O tu.
A czemu? No ale ja mam nadajnik, ja mam ten jeden, jak będzie nadajnik, żebyśmy strzelili razem.
Dobra, mam.
Ma nadajnik? Nie ma.
Chyba z tą fazą się zamyka, nie?
Nie, z następnej, z szóstej.
I z szóstą.
Z szóstej na siódmą.
Uroczo.
Czterech kolesi.
No, mam jeden zestaw i dwa bandaże.
Tu jeszcze jeden leży.
Jeden co?
Zestaw.
Lecą.
Przy tym trupie. Dropię jeszcze jeden.
Wiesz co, tutaj patrzę na...
A busty masz?
Nie, nic.
To drop.
Zajmowali mój nadajniczek, czy co?
Nie, ja mam oba.
No.
Dropię busty jeszcze.
Ja pierdzielę.
Patrz jaka strefa, kurwa. Te typy gdzieś tam są pewnie.
Mhm. Pewnie tak.
Już widzę jednego. Tam. No, kręci się tam ciągle. Kurwa, źle oznaczyłem. Przy tym drzewie gdzieś. Jest tam. Dwóch.
E, N S-y? O, A W M A tutaj, kuwa. Tu jest.
Oj, spadło mu się chyba.
Dwóch kolesi. Dasz radę mnie tu dźwignąć?
dziewięć sekund. Nie w tą stronę spierdalasz.
Widzisz typa przed tobą, stoper. Bieg do dymu.
Chuj z tym, chuj z tym.
Do środ... No wiem, do środkowego dymu bieg w razie czego. Tego po prawej bardziej.
Musimy... Musimy zdążyć do strefy.
Może być dwa jeden jeden, co nie?
Dobra, nieważne.
Nie, raczej nie. Ubiegli się podnosić. Raczej dwóch typów. Nad wami.
Przeładowali? Aha, to ty.
To ja.
Dobra, kurwa. Mogą tutaj się czaić w skałkach, bo tutaj pojechałem kolesi, A W M A i tak dalej.
Tam widzę jednego na czerwonym. W prawo się przesuwał. Jest na skale.
Posrana gierka odrobinę.
Jak to powiedział e, zioło do Zazela, ale przyznasz, że było zabawnie.
Ale z tym, z tą nekromancją to mogłeś sobie dać.
Ale w tym momencie ty byś mnie nie podniósł, ja bym później nie podniósł ciebie, no come on.
<laughs> Nie, przecież żartuję.
Hmm. Nie wskrzesiliście tylko dla tej akcji, żebym zabił typa i siebie pancerza.